Możesz to wyrzucić, możesz to podeptać.
Możesz podrzeć, nie skorzystać, tak jak robią wszyscy. Możesz się odwrócić, możesz, lecz nie musisz.
Możesz,
Możesz nie zauważyć, możesz, lecz nie musisz.
możesz, lecz możesz myśleć, stara ziemia będzie kręcić się i tak. Możesz myśleć, stara ziemia będzie kręcić się i tak. Baw się z nami w śmieciosztukę, zdejmij czapę śmieci z ziemi. Popatrz, to niewielka sztuka, śmieciosztuka, śmieciosztuka. Trochę starych gazet zdobądź, pudeł starych kilka weź. Popatrz, to niewielka sztuka, śmieciosztuka, śmieciosztuka. Śmieciosztuka. Śmieciosztuka.
Dzień dobry, dzieci. Witam was po raz pierwszy w programie pod tytułem Śmieci. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Dzień dobry. Dzień dobry, dzieci. Witam was po raz pierwszy w programie, w którym śmieci będą grały główną rolę. Chodzi o to, żeby odśmiecić śmieci. No nie, ja się do tego nie nadaję. Jak to było? Co?
Śmieciosztuka!
Śmiechosztuka! Śmiechosztuka!
Śmieciosztuka!
A, śmiechosztuka.
Śmiecio! Śmiecio!
Mieciosztuka.
Śmiecio!
Zaraz, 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 co takiego?
Śmieciosztuka! Śmieciosztuka! Śmieciosztuka!
No dobrze, to może ja się najpierw przedstawię, bo ja tu jestem pierwszy raz i w ogóle mi się ten program nie podoba.
Przepraszamy bardzo, ale nie mogliśmy znaleźć innego prowadzącego.
Wszyscy poszli do pracy.
Nie, nie, zaraz, zaraz, zaraz. Podoba mi się. Podoba mi się, bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba. Bo przecież my, dzieci, musimy dbać o naszą planetę. Musimy... Zajęte.
Przepraszamy za usterki.
Musimy ją odśmiecić i dlatego ja się przedstawię. Ja jestem umysłem ścisłym. Nazywam się magister Marek Niewiarek.
Magister zegarek.
I może na początek coś wam zagram.
Tak?
Ja chyba nie wytrzymam.
A teraz film.
To może ja przedstawię teraz dzieci biorące udział w naszym programie.
Asia, lat 10.
Krzysiu lat 6.
Maciek, Michał, Wojtek, Milena. Wiola, lat 9.
A to jest Madzia. Madzia Maroczek.
Nie. Mam 7 lat.
A to jest Piotruś.
4 mam lata.
A
A to jest śmieciorura. Tytuł.
tytuł? O, magister. Magister. Magister Marek Niewiarek.
Tytuł odcinka! Odcinka!
A, odcinka. Tytuł odcinka.
Tak.
Śmiecioduch.
Śmiecioduch! Tak, tak, tak.
Śmiecioduch? A co to jest?
Na pewno jesteście ciekawi, jak można samemu zrobić takiego śmiecioducha.
Poszukaj w domu!
W twoim domu można znaleźć mnóstwo niepotrzebnych rzeczy. Spotykasz je codziennie. Twoja mama i tata zazwyczaj je wyrzucają. A to są takie fajne rzeczy. Rusz głową. Niektóre z nich mogą ci się przydać do zrobienia śmiecioducha. Oto one.
Różnej wielkości tekturowe pudła.
Stare gazety. Drut. Zakrętki od słoików.
Plastikowe kubeczki po jogurtach.
Kolorowe nicie.
A klej zrobimy z mąki pszennej.
Bierzemy pół szklanki wody. Wsypujemy dwie czubate łyżki mąki pszennej. Mieszamy tak, aby nie powstały grudki. Gotujemy szklankę wody. Ostrożnie z ogniem. Poproście dorosłych o pomoc. Wlewamy rozmieszaną mąkę do gotującej się wody. Mieszamy intensywnie, doprowadzając do wrzenia. Uwaga na grudki! Po ostygnięciu klej jest gotowy.
Kiedy już zgromadzimy te wszystkie pozornie niepotrzebne rzeczy, musimy zdecydować, jakiego śmiecioducha chcemy zrobić. Bo jak wiadomo, duchy są różne.
Popatrz. Ratujmy planetę.
To może Asia opowie nam, jakiego śmiecioducha zrobi.
Dzień dobry, a ja jestem bardzo głodna.
Ja razem z Wojtkiem i Krzysiem zrobimy śmiecioducha rycerza. Dlatego zrobimy śmiecioducha rycerza, bo bardzo lubię bawić się z innymi dziećmi w straszenie.
Naszego śmiecioducha zrobimy z Maćkiem i z Piotrkiem. Będzie się nazywał po prostu robot.
Ja, Madzia i Wioletka zrobimy ducha klauna.
Poszukaj w domu!
Wszystko może się przydać.
Bezużyteczne?
Nie.
To są kubki po jogurtach, są tace po mrożonkach, a to są butelki po wodzie mineralnej.
Ekstra!
To są stare sznurki i szmatki, a to są połamane kije od szczotek.
To są foremki po jajkach. Będą potrzebne do śmiecioducha.
A to jest rura, stary niepotrzebny drut, kawałek kabla, części elektroniczne nieużyteczne, różne rodzaje śrub i zardzewiałe znaleziska.
Baw się z nami! Złamany kijek od szczotki, stare gazety i tekturowe pudełko. Te kolorowe nici dostałam od cioci. Te pudełka znalazłam w kuchni. Te rękawiczki znalazłam na ziemi, bo jakieś dzieci je pogubiły. A to jest stara szmata. Wszystko może się przydać. A teraz film.
Na początek pamiętajcie o kleju. Robienie kleju jest czynnością prostą. Robimy go z wody i mąki. W ściśle określonych proporcjach.
Budowanie śmiecioducha jest rzeczą bardzo prostą. Wystarczy zebrać trochę rzeczy i uruchomić wyobraźnię. Najważniejszy jest szkielet, czyli konstrukcja, na której opiera się nasz śmiecioduch. Najlepiej wykorzystać drewniane kije lub tekturowe rury.
Robota najłatwiej zbudować z kartonowych pudełek. Żeby błyszczał, musimy go okleić sreberkiem.
Głowę zrobimy z pudełka, a włosy upleciemy z kolorowej włóczki.
Klej musi być dokładnie rozmieszany. Nasz śmiecioduch będzie miał zbroję z foremek po jajkach. Śmiesznie wygląda nos zrobiony z zardzewiałej sprężyny.
Ubranie zrobimy ze starej koszuli.
Foremki trzeba związać sznurkiem. Śmiecioducha można zbudować z bardzo różnych rzeczy. Spróbuj sam. Może zbudujesz bohatera z twojej ulubionej książki lub filmu.
Czasem robienie kleju może nam się troszkę skomplikować, chociaż w zasadzie jest czynnością prostą. Robimy go z wody i z mąki pszennej. Z mąki w ściśle określonych proporcjach. Ponieważ robienie śmiecioducha nie jest czynnością prostą, a zwłaszcza kiedy się używa kleju z wody i z mąki, to może zobaczymy to wszystko jeszcze raz, szybciutko. A może troszkę wolniej? Dziękuję bardzo.
Film.
Nie śmieć.
Spróbujmy to wszystko podsumować. To jest śmiecioduch numer 1. Śmiecioduch numer 1 ma na imię Makaron.
Nie, to jest kapsel sympatyczny.
Przepraszam, to jest kapsel sympatyczny. Dlaczego kapsel sympatyczny ma takie wielkie uszy?
Bo lubi słuchać dzieci.
A dlaczego ma takie wielkie oczy?
Dlatego, że lubi oglądać dzieci.
A dlaczego ma taki szpiczasty nos?
Bo to jest klaun.
Aha. Makaron kapsel specjalny co sobota chodzi do fryzjera i jest wegetarianinem. Poza tym jest bardzo miły. Bardzo mi się miło z nim rozmawiało. To jest śmiecioduch numer 2, rycerz Korniszon.
Nie! Don Kichot!
Don Kichot. Don Kichot został ranny w walce z wiatrakiem wawelskim.
Nie! W Hiszpanii!
Nie, w Hiszpanii. Don Kichot wygląda dosyć groźnie, ale naprawdę jest bardzo sympatyczny i łagodny. Śmiecioduch numer 3. Szałowy robot swawolny as.
Stalowy as!
Przepraszam, stalowy as. Stalowy as umie liczyć na palcach do 10 i zawsze dotrzymuje słowa. Szóstka z plusem. Drodzy śmieciowidzowie telesztuki, drodzy telewidzowie śmieciosztuki, rzecz ogromnej wagi. Każdy kierunek sztuki musi mieć swój manifest.
Śmieciosztuka.
Nie zna pojęcia rzeczy niepotrzebnych.
Wszystko.
Może być.
Tworzywem.
Śmieciosztuki.
Im więcej jest śmieci takich wyrzucanych do kosza, no to tym więcej zajmują te śmieci miejsca na naszej planecie. Jeżeli będzie tak cały czas, no to może być po prostu cała ziemia w takich śmieciach.
Raz, dwa, trzy, nie śmieć ty.
Ani ja, ani my.
Ratować planetę? Ale jak? Jak? Sztuką? Śmiecioduchami?
Możesz to wyrzucić, możesz to podeptać.
Możesz podrzeć, nie skorzystać, tak jak robią wszyscy.
Możesz się odwrócić, możesz, lecz nie musisz. Możesz nie zauważyć, możesz, lecz nie musisz. Możesz myśleć, stara ziemia będzie kręcić się i tak. Możesz myśleć, stara ziemia będzie kręcić się i tak. Baw się z nami w śmieciosztukę, zdejmij czapę śmieci z ziemi. Popatrz, to niewielka sztuka, śmieciosztuka, śmieciosztuka. Trochę starych gazet zdobądź, pudeł starych kilka weź. Popatrz, to niewielka sztuka, śmieciosztuka, śmieciosztuka. Śmieciosztuka. Śmieciosztuka.